Cześć, słuchajcie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Map City i dzisiaj będziemy chodzić ludziom po chatach, tak. Zobaczymy, ile jest tych dom. O kurde. Jest tutaj domek na drzewie. Tutaj byśmy na pewno weszli. Tam jest zamek. Tam jest taki wielki dom, dobra. Tak, pójdziemy najpierw tutaj do domku na drzewie, tutaj gdzie skaczemy. Potem pójdziemy na zamek. Potem wejdziemy tam do tego wielkiego domu. Okej. To wejdźmy. O kurde. To jest pierwszy odcinek, kiedy ja mówię. Tak. Śmieszne. To będzie trochę dłuższy odcinek niż zawsze. Czy tutaj nic nie... O, tu nic nie ma. A nie, dobra, jest. Jest kuchnia. Tu jest salon. Niby ładnie urządzone, bo tak dużo rzeczy, ale za duży dom na tak mało rzeczy. Tu jest kibelek i pokój. Oj. Nie. Dobra, tam nie byłam. Tu jest... Co to jest? O, to jest studio nagrań i taki mam talent. O, ma jedną nagrodę. Dobra. Teraz tak. Fajny domek, ale my się widzimy, jak będziemy w kolejnym domku, to... Mieliśmy się spotkać przy zamku, ale weszedł taki jeden fajny facet. Popatrz, on ma roszpunkę normalnie. Ma dom roszpunka. Musimy to zobaczyć. Co tutaj jest? Weszedł taki jeden gość, co roszpunkę zrobił. I wow, widać od razu tutaj. No, fajnie ma. Tak. Oj. Ile tutaj strojów. Nie będziemy się w nie przebierać, ale... Dobra, idziemy na górę. To będzie chyba bardzo dużo do oglądania, jak widziałam. Szło. Kuchnia i łazienka. Taki kanapa.
Dalej. Taki Halloween tutaj został jeszcze. Tu, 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 tu. Wow, the floor is lava. A tam? No, tu nic nie ma. Tutaj. Gdzie są schody? Tu już nie ma schodów. To było ostatnie piętro. Teraz będziemy schodzić w dół. Wow, ile to ma piętro. Ile to ma piętro. O, tam jest jeszcze jeden pokoik. Takie coś, ale bardzo fajne, bardzo fajne. Dużo pewnie musiał na to zbierać. Chyba tam patrzyłam ostatnio sobie i 15 tysięcy za roszpunkę. Dobra. I tam też jest kolejny gość z roszpunką, ale tam już nie będziemy włazić. To chodźmy tutaj do tego domu. Bo widzę, że ten typek jeszcze nie wyszedł, a się boję właśnie, że wyjdzie. Tutaj ciągle ktoś wchodzi i wychodzi. Widzicie, już mamy 3 roszpunki, a tamten typek wyszedł. Z tamtej, co przed chwilą oglądaliśmy. Zobaczcie, jaki epicki. Mamy robuxy, no widać po stroju. Jaki epicki dom normalnie. Dobra, włazimy. Cześć. Jak tam życie leci? No, tu masz rzeczy. Niby taki duży, ale jednak mały. Gdzie tu są schody? O, przebrałaś się. Gdzie ty masz tutaj schody? What? Nie pytam. Ta weszła w obraz normalnie. Co za człowieczek fajny. W obrazie siedzi. Człowieczek taki. No nie ma tutaj piętra jednak. Myślałam, że to będzie bardziej epicki dom. Wejdziemy do jakiegoś zamku jeszcze, bo tam nam zamek Gdzieś był zamek. O, wyszła! I ta dziewczyna wyszła. I to wyszliśmy w ostatnim momencie i wyszła. A nie ma zamku żadnych. Gdzie podziały się wszystkie? A, dobra. Tam jest iglo. On tam jest zamek, okej. Wyszedł tamten typek przed chwilą z takiego fajnego domu. O, jak tu słodko. Akurat otworzyła. O, myślałam, że... No to słodko, fajnie. O, to jest ładne. A to ma fajnie, tylko szkoda, że wszystko naćkane. Gdyby nie to, że wszystko jest wszędzie naćkane, to by było bardzo, bardzo fajne. Nie, poruszyć się tu nie da, bo ciągle w coś włożysz. Tu ona się przebiera. A my nie będziemy się przebierać, bo mamy swój imidż. Wow! Wow, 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 wow. A ona ma tutaj takie coś. Kurde, nie skacz już. No i ona tak tutaj wszystkie swoje te... Mądrze, mądrze. Pamiętam też, że... O, tutaj jest właśnie pokój. Ale fajnie to zrobiłam. I tam jest takie tajne przejście. Ja wiem, gdzie to jest. Bo patrzałam u mojej koleżanki, która też ma zamek. To jest tutaj takie fajne, tajne przejście do pokoju. No, ona nie ma tego tajnego. Moja koleżanka ma to tajne. O, pokój zabaw. A ja nie chcę oglądać telewizji.
Ale fajne to ma. Tutaj jest jakaś nawet roślinka. Róże. I tu ma szkołę i jakiś tam pokój. Okej, dobra. Nie chcę tu siadać, ja chcę z tego wyskoczyć. O, cześć ludzie. Cześć ludzie, jak tam? Jak tam ludziska? Zobaczymy jeszcze, jakie są fajne domy. Dobra, teraz będzie ostatni dom. Ja wiem jaki. Wejdziemy do Iglo. Zobaczymy, co jest w Iglo. Tam ludzie się urządzili. Podłoga nie zrobiona. To jest słabo. Ale dobra, tam. Każdy ma z innego. No cóż. To będzie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. I czekajcie. To będzie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. I o, jak będziemy, jak trochę fajnie... Czekajcie, nie, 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 to nie będzie tyle jednak. Kurde, aha, spoko, chciałam skończyć. To jest taki fajny domek. Muszę go zobaczyć. Właśnie wyszedł przed chwilą. Znaczy, może nie wyszedł przed chwilą. Picza. Okej. Idziemy na górę. No tu nic nie ma. Nie. No tu nic nie ma. No cóż. No cóż. Trudno się mówi. Aj. I teraz tak. Nie. No tu nic nie ma też. Dobra. I to będzie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek i pa!